Cześć, siemaneczko, z tej strony MichalMajstruje, a dzisiaj Wam pokażę, jakiego stworzyłem robota. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca. A więc lecimy z tym. A do wykonania tego projektu będą potrzebne dwa koła wraz z przekładniami, dwa akumulatory do zasilania nadajnika, jak i odbiornika, nadajnik oraz odbiornik fal do sterowania silnikami, dwa włączniki do włączania i wyłączania nadajnika, jak i odbiornika, taśma izolacyjna do izolowania lutów, śruba pełniąca funkcję przedniego koła oraz klej albo zwykły typu Wikol, albo klej na ciepło oraz jakaś tektura w moim wypadku do wykonania obudowy. Dobrze, a teraz Wam pokażę sztuczkę tak zwanego klaśnięcia i wymiary widzicie właśnie na ekranie. Wyjścia z płytki lutujemy do silników i do akumulatora przylutowywujemy włącznik i po wyjściu z włącznika lutujemy do odbiornika, jak i nadajnika. Możecie właśnie zobaczyć pierwszą próbę uruchomienia. Początkowo nie chciało mi działać, ale za drugim razem silnik mi zadziałał.
Dobra, jak widzicie, tak się prezentuje mój robot. Jest on nawet małych rozmiarów, łatwo jest go przenosić, między innymi dlatego, że w każdej chwili można odczepić koła lub je później podłączyć. Odkręcić też antenę, lecz do końca nie przemyślałem co do tej nóżki na dole, ponieważ za bardzo jej nie idzie odkręcić. I w środku też znajduje się akurat odbiornik fal radiowych od aparatury, akumulator litowo-jonowy oraz LEDy, o których nawet nie planowałem. Wyszło to wszystko podczas budowy. No i w każdej chwili można to podładować na przykład akumulator albo coś naprawić, jeśli się zepsuje. No i do końca akurat podświetlenie mi nie wyszło, ale i tak według mnie ładnie wygląda. A więc zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, zostawienia dzwoneczka oraz łapeczkę w górę. A więc do następnego filmu i pa pa!